Więc tak. Czasami na butach są takie, takie przetarcia. Nie jest to but skórzany, jest to but materiałowy, ale brzydkie ślady się pojawiają. Jak to usunąć? Więc moim sposobem to jest użycie gumki do tekstyliów. O. Trzeba po prostu potrzeć parę razy gumką. Jeszcze wyszczotkujemy. I już nie ma śladu. Tutaj też. Tutaj też widać. Więc gumeczka. O. I bucik już jest czysty. Całe można wyszczotkować. A więc najlepiej takie rzeczy taką gumką robić. Jeżeli gumka zacznie się już tam zużywać, brudzić na bokach, można ją uciąć. Kawałeczek uciąć, żeby znowu był element gumki czysty.